Rak, ciężka choroba mogą zaatakować znienacka. Właśnie dlatego trzeba badać się regularnie, niezależnie od tego, ile masz lat. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, idź do lekarza. Jeśli czujesz, że lekarz bagatelizuje problem, znajdź kolejnego lekarza, który potwierdzi diagnozę. W skrajnych przypadkach nalegaj na skierowanie do specjalisty. Nigdy nie pożałujesz walki o samego siebie, ale braku działania już tak. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o książce, którą ostatnio przeczytałam i która bardzo mocno do mnie trafiła. Być może za sprawą wydarzeń, które rozegrały się ostatnio w moim życiu osobistym, które dalej są takie bardzo mocno świeże. Myślę, że osoby, które obserwują mnie na Instagramie, śledzą moje stories, wiedzą mniej więcej, o co chodzi, bo pokazywałam Wam takie fragmenty, urywki tego, co się działo. Szerzej chciałabym o tym opowiedzieć dopiero dzisiaj, właśnie przy okazji tej książki, bo stwierdziłam, że to jest naprawdę bardzo dobra okazja, żeby o tym opowiedzieć, żeby zrobić jakieś takie dobre przesłanie, coś, co mogłoby być może komuś pomóc, więc o tym będę mówiła dopiero pod koniec filmu, ponieważ też jestem osobą bardzo wrażliwą, łatwo się wzruszam i nie chcę się rozryczeć na początku tego filmu. Oczywiście mam nadzieję, że nie będę płakać, ale jeśli już, to chyba lepiej popłakać pod koniec filmu niż na początku, prawda? Więc może skupmy się najpierw na Awie, bohaterce Twoich fotografii Tammy Robinson, która w dniu swoich 28 urodzin dowiaduje się, że rak, z którym walczyła przez 3 lata, powrócił. Co więcej, zaatakował jej kości, grozi przerzutami, Awie pozostał rok życia. I jak nasza bohaterka reaguje na te wręcz tragiczne wieści? Ona postanawia zorganizować wesele, ponieważ w ten sposób chce spełnić swoje największe marzenie z dzieciństwa i chce zorganizować to wesele, pomimo tego, że nie ma żadnego potencjalnego pana młodego na horyzoncie, ale chce to zrobić, ponieważ to wesele to taka symboliczna impreza, żeby uczcić jej życie, żeby Awa mogła pożegnać się ze swoimi bliskimi na swoich warunkach. I tu powiem Wam, że podoba mi się ten pomysł i ogólnie podoba mi się podejście Awy, to, że ona pomimo tej tragicznej sytuacji, ona stara się zachować jakiś optymizm, czerpać radość z życia, nie chce się poddawać. Właśnie dlatego nie chce tworzyć listy rzeczy do zrobienia przed śmiercią, ponieważ uważa, że sporządzenie takiej listy jest równoznaczne z tym, że nie da rady. Myślę, że ta książka bardzo dobrze pokazuje to, co może czuć osoba, która zmaga się z ciężką chorobą, jak czują się jej bliscy. Autorka co rusz podkreśla to w tej książce, co w życiu powinno być najważniejsze. I oczywiście, że nie chodzi o te rzeczy materialne, do których ciągle dążymy, a o te niematerialne, jak czas spędzony z bliskimi, ponieważ gdy zabraknie bliskiej osoby, to właśnie nie będziemy wspominać, nie wiem, książek, które po niej pozostaną, nawiązując do kanału książkowego, tylko będziemy wspominać ten czas z tą bliską osobą, prawda? Także autorka zwraca uwagę na to, radzi, żeby korzystać z życia, czerpać z niego pełnymi garściami, ponieważ w momencie, w którym ta śmierć nadejdzie, czy to za sprawą przyczyn naturalnych, czy w przypadku takiej właśnie choroby ciężkiej, to gdy zrobimy sobie taki rachunek sumienia i spojrzymy na swoje życie wstecz, to żeby być dumnym z tego, jak się to życie przeżyło, żeby nie widzieć tych godzin spędzonych w pracy, żeby nie widzieć tylko i wyłącznie pogoni za pieniędzmi, a inne rzeczy. Właśnie takie rzeczy, z których to życie chyba powinno się składać, prawda? Bo przecież nie powinniśmy ograniczać się jedynie właśnie do pogoni za pieniędzmi. Także to jest naprawdę bardzo dobre przesłanie, które wypływa z kart tej powieści.
Kolejną rzeczą, która bardzo mi się tutaj spodobała, to to, że autorka zwraca uwagę na regularne badania. I ja wiem, że o tym wiemy, banał na banale banałem poganiający, było milion kampanii na ten temat, milion kolejnych będzie, ale dziewczyny, tak szczerze, pytanie do Was i nie musicie odpowiadać w komentarzach poniżej, tylko tak przed samą sobą zróbcie to. Chodzi o to, kiedy ostatnio robiłyście cytologię, kiedy robiłyście USG piersi, a kiedy kupiłyście sobie szminkę, sweterek, poszłyście do fryzjera, cokolwiek. Wydaje mi się, że bardziej skupiamy się jednak na naszym wyglądzie zewnętrznym niż na tym, co dzieje się w środku z naszym organizmem. Pytanie do wszystkich, kiedy robiliście badania krwi, kiedy robiliście kontrolne badania całego organizmu? To jest naprawdę bardzo ważne, ponieważ niektóre choroby, właśnie kiedy wykryjemy je we wczesnym stadium, to można je wyleczyć, a kiedy już na przykład pokazują się te symptomy, to czasami okazuje się, że jest już za późno, żeby zrobić cokolwiek, więc to jest bardzo ważne. Także jeżeli chodzi o te kwestie związane z chorobą, uświadamianiem nas, że należy się badać i tak dalej, jak może czuć się osoba chora na raka, jak czują się jej bliscy, uważam, że to jest bardzo dobra książka, bardzo wartościowa, coś, po co zdecydowanie warto sięgnąć. Jeżeli zaś chodzi o te kwestie związane z romansem, powiedzmy, że ja wiem, dlaczego autorka zdecydowała się na ten krok. Mamy tu romans jak z bajki, który nawiązuje się od tak, gdybym potrafiła pstryknąć, to bym pstryknęła, ale nie potrafię tego robić, taka tam ciekawostka. Więc ja wiem, dlaczego ona to zrobiła, dlaczego zesłała Awie nagle w tym ostatnim roku jej życia księcia na białym rumaku w postaci przystojnego fotografa Jamesa. No przecież chodzi o to, żeby po pierwsze umilić jej trochę ten ostatni rok życia, a po drugie, żeby dać też czytelnikowi nadzieję, że może jednak Awie się uda, a poza tym, żeby tak nie przytłaczać nas tymi ciężkimi tematami, które się tutaj pojawiają. Także ten wątek, on na szczęście nie przesłania fabuły, ale jest taki słodki, uroczy, właśnie nastawiony na wyciskanie łez i trochę sztampowy, ale jak już mówiłam, ja rozumiem, dlaczego autorka zdecydowała się na taki krok i nie będę marudzić. Myślę, że ta książka jest naprawdę bardzo dobra. Twoje fotografie to powieść zdecydowanie warta uwagi, książka, która skłania do przemyśleń, książka, którą przeczytałam jednym tchem, która bardzo mocno do mnie trafiła, właśnie między innymi z uwagi na przemyślenia Awy, ponieważ niektóre jej przemyślenia bardzo mocno pokrywają się obecnie z przemyśleniami mojego brata, więc tu może teraz tylko tak szybko nawiążę do tej historii, o której chciałam wspomnieć na początku tego filmu. Otóż w lutym tego roku u mojego brata zdiagnozowano guza mózgu, który koniec końców okazał się nowotworem złośliwym trzeciego stopnia, glejak wielkości piłki tenisowej, naprawdę coś takiego wielkiego w mózgu. W styczniu 30 urodziny, pod koniec lutego operacja, od której zależało po prostu wszystko. Rokowania były, no wiecie jakie, no groziła mu śmierć, groził paraliż, to było naprawdę bardzo ciężkie, chyba nie muszę mówić, że wszyscy odchodziliśmy od zmysłów. W tym czasie starałam się utrzymywać z Wami kontakt, głównie przez Instagrama, ponieważ też Sąsiad wjechał z wiertarą, nie mogłam nagrywać i z jednej strony trochę mnie to denerwowało, ponieważ chciałam trochę oderwać się myślami od tego, co się dzieje i skupić się na nagraniach, na czymś pozytywnym, a z drugiej strony byłam mu wdzięczna za to, że nie muszę nagrywać, ponieważ autentycznie całe dnie leżałam i płakałam. Przy Bartku starałam się być silna, kiedy wracałam do domu, to po prostu płakałam. Jeżeli chodzi o tę operację, ona trwała 9 godzin i to było najgorsze 9 godzin w moim życiu. Na szczęście udało się, wszystko się udało i tu myślę, że duża w tym zasługa między innymi mojego brata i jego pozytywnego nastawienia. Ja wiem, że trafił w bardzo dobre ręce, bardzo dobrych specjalistów, którzy odwalili kawał naprawdę świetnej roboty. No wyobraźcie sobie tak spędzić nad czyimś mózgiem 9 godzin, to jest bardzo wyczerpujące i jeszcze zrobić tą robotę naprawdę porządnie, bo usunęli to gówno, ja nie potrafię o tym mówić inaczej, jak po prostu to gówno, usunęli to z jego głowy, ale też wydaje mi się, że to nastawienie Bartka też troszeczkę wpłynęło na to, że na przykład mam wrażenie, że przechodzi tą chorobę jakoś tak w miarę łagodnie i to jest właśnie coś, o czym Bartek zaczął mi mówić po tej całej operacji. Chodzi o to, że pierwszą walkę przegrywa się w głowie i że nie można do tego dopuścić. Gdy w kwietniu znowu trafił do szpitala, tym razem za sprawą płynu, który zebrał mu się w mózgu, zrobiło mu się wodogłowie i czekaliśmy na taki zabieg udrażniania mózgu, chociaż no wiadomo, to jest zabieg, standardowa procedura, a ja i tak panikowałam, co będzie, jak się okaże, że no wiadomo co. Więc ja strasznie panikowałam. Bartek w ogóle nie mógł się tego doczekać, więc on okazał się z nas <laughs> najsilniejszy i on właśnie tam wtedy ciągle w tym szpitalu na oddziale neurologii powtarzał, że pierwszą walkę przegrywa się w głowie, nie mógł doczekać się tej operacji, ponieważ wiedział, że ta operacja mu ulży, nie będzie miał zaników pamięci i tak dalej. I właśnie po tym drugim zabiegu on powiedział mi, że po tej pierwszej operacji mózgu, gdy się obudził, pierwszą rzeczą, którą zrobił, było zgięcie nóg, żeby sprawdzić, czy nie ma paraliżu. I kiedy okazało się, że nie ma paraliżu, to że był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. I to jest właśnie to, co mi powiedział, co tak bardzo mocno mnie dotknęło, więc gdy wyszłam ze szpitala, to oczywiście się poryczałam, ponieważ to właśnie Bartek, ta choroba, to wszystko sprawiło, że zaczęłam zupełnie inaczej patrzeć na życie, troszeczkę je przewartościowałam i zaczęłam patrzeć na to, co jest ważne. Ja wiem, że codziennie bardzo dużo ludzi choruje, bardzo dużo ludzi umiera, ale jeżeli nie mamy z tym styczności, to no niestety przykro mi to mówić, ale to są puste statystyki. Także to, co przytrafiło się Bartkowi, bardzo mocno nas zmieniło. Ja w ogóle jestem dumna z tego, jakiego silnego brata mam. Bartek, dedykuję Tobie ten filmik naprawdę, ponieważ to mam wrażenie, Bartek swoimi przemyśleniami bardziej podtrzymywał mnie na duchu niż ja jego. Ja po prostu sobie żartowałam, tak? Czarny humor się włączył i mówiłam, ha, Bartek z dwojga złego, ponieważ to jest mój jedyny brat. Dobrze, że padło na ciebie, bo wiesz, ja nie chciałabym, żeby ogolono mnie na łyso, ale wiecie, to jest czarny humor, bo oczywiście wolałabym, żeby Bartek nie był chory, także w ten sposób starałam się jakoś rozładować emocje, napięcie, ponieważ to było naprawdę bardzo ciężkie. Jestem tak szczęśliwa, że się udało. Przed Bartkiem teraz chemia, radioterapia, ale ja wiem, że to leczenie to jest po prostu już pikuś, skoro przeżył operację, skoro ma takie dobre nastawienie, że będzie dobrze Nie ma innej opcji, ponieważ właśnie jak już mówiłam, jak powtarza mój brat i pamiętajcie o tym, pierwszą walkę przegrywa się w głowie, nie można do tego dopuścić. I tak jak mówi Awa właśnie na kartach tej powieści, która też zaczęła zwracać uwagę na to, co w życiu najważniejsze, bo autentycznie ja do tej pory, ja starałam się patrzeć na to życie troszeczkę inaczej, to znaczy starałam się, to znaczy chciałam nie zwracać uwagi na pierdoły, ale ja jednak jestem osobą, która przeżywa różne rzeczy, różne drobne rzeczy, skupiam się na tych pierdołach. Właśnie za sprawą Bartka zaczęłam zwracać uwagę na inne rzeczy. Stwierdziłam, że to, czym zaprzątałam sobie swój mózg, swoją głowę, to po prostu są pierdoły, na które nie warto zwracać uwagę. I właśnie to samo miałam, gdy czytałam Twoje fotografie, gdy patrzyłam na przemyślenia Awy, tak siedziałam i czytałam to i myślałam, kurczę, Awa, naprawdę masz rację. Także pamiętajcie, pierwszą walkę przegrywa się w głowie i nie można do tego dopuścić, a druga sprawa to dbajcie o swoje zdrowie, ponieważ, tak jak właśnie powiedziała Awa, nigdy nie pożałujesz walki o samego siebie, ale braku działania już tak. Także w moim odczuciu to jest bardzo wartościowa książka, bardzo ważna, polecam Wam ją bardzo, ale to bardzo gorąco. I bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Myślę, że może już zakończymy, nie będę się bardziej rozwlekać. Także jeżeli gdzieś tam kiedyś ta książka wpadnie w Wasze ręce, naprawdę przeczytajcie, bo warto. I trzymajcie się, do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Pa!